Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Pan w swoim ludzie upodobał sobie. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Pan w swoim ludzie upodobał sobie. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, to jest chwałą wszystkich Jego świętych. Pan w swoim ludzie upodobał sobie. Alleluja, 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 alleluja. Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, a one idą za mną. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przemówił tymi słowami. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do niego idą. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo przemierzacie morze i ziemię, żeby pozyskać jednego współwyznawcę, a gdy się nim stanie, czynicie go dwakroć bardziej winnym piekła niż wy sami. Biada wam, przewodnicy ślepi, którzy mówicie, kto by przysiągł na przybytek, nic to nie znaczy. Lecz kto by przysiągł na złoto przybytku, ten jest związany przysięgą. Głupi i ślepi, cóż bowiem jest ważniejsze, złoto czy przybytek, który uświęca złoto? Dalej, kto by przysiągł na ołtarz, nic to nie znaczy. Lecz kto by przysiągł na ofiarę, która jest na nim, ten jest związany przysięgą. Ślepcy, cóż bowiem jest ważniejsze, ofiara czy ołtarz, który uświęca ofiarę? Kto więc przysięga na ołtarz, przysięga na niego i na wszystko, co na nim leży. A kto przysięga na przybytek, przysięga na niego i na tego, który w nim mieszka. A kto przysięga na niebo, przysięga na tron Boży i na tego, który na nim zasiada. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W naszej franciszkańskiej tradycji często przypominamy sobie pewne zdarzenie z życia świętego Franciszka, które mówi o tym, jak on ze swoim współbratem Leonem poszli przez miasto Asyż, aby głosić kazanie. Poszli na sam kraniec miasta, wrócili, przy czym nie wypowiedzieli ani jednego słowa. Nie nauczali, nie przestrzegali, nie pouczali, nie krzyczeli, nie nakłaniali. Przeszli tam i z powrotem. I gdy powrócili, brat Leon pyta świętego Franciszka, czy przypadkiem nie wyszliśmy po to, aby głosić kazanie. Tak, odpowiedział święty Franciszek i dodał, że wygłosiliśmy najpiękniejsze i najważniejsze kazanie. Kazanie powiedzieliśmy naszym przykładem, naszym życiem, tym braterstwem, które inni mogli w nas zobaczyć. Bardzo łatwo jest pouczać, nauczać, nakazywać. Jednak nie jest prostą rzeczą żyć według tego, co się mówi. Dzisiaj w Ewangelii Jezus wprost mówi do faryzeuszów uczonych w piśmie, tych, którzy nauczają i pouczają: biada wam, bo gadacie, bo nakładacie ciężary. Biada wam, bo z tego gadania nic nie ma. Biada wam, ponieważ nie żyjecie zgodnie z tym, czego nauczacie.
Jest to jedna z trudniejszych rzeczy, myślę, że dla każdego z nas. Dla każdego, kto ma kontakt z drugim człowiekiem, któremu o czymś opowiada, którego to do czegoś przekonuje, któremu coś chcę udowodnić. Trudność polega na tym, że prawda jest zgodnością, zgadza się. Jest zgodność między tym, co mówię, a tym, jak żyję. Do tej prawdy wcale nie jest trudno przekonać drugiego człowieka. Gdy zgadza się moje życie z tym, o czym mówię, co jest dla mnie ważne, do czego przekonuję. Myślę, że słuchając tej Ewangelii, dobrze jest się przejąć tymi słowami Jezusowymi biada. Jeśli się nie zgadza to, co mówisz, a to, jak żyjesz. Przejąć się tymi słowami i albo zamilknąć, albo rzeczywiście szukać prawdy w sobie i nie mówić na wyrost, nie obiecywać, nie nakazywać, jeśli sam tego nie potrafię zrobić. Już dawno temu papież Paweł VI stwierdził, że o wiele bardziej niż słowa przekonuje życie. I rzeczywiście, zgodnie z tą myślą, rację miał święty Franciszek. Idąc przez Asyż, nic nie powiedział, ale życiem swoim chciał ukazać ludziom Ewangelię. Wobec budzącego niepokoju Chrystusowego biada, prośmy tym bardziej gorliwie naszego Zbawiciela.
Módlmy się o zgodę i jedność w Świętym Kościele Katolickim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla papieża Franciszka i potrzebne łaski Boże dla Ojca Świętego Emeryta Benedykta. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Niepokalanów, wspólnotę ojców i braci, o świętość życia, abyśmy zawsze byli wierni charyzmatowi franciszkańskiemu i oddani Niepokalanej na wzór naszego Ojca Świętego Maksymiliana. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pokój na świecie, a zwłaszcza w ludzkich sercach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zdrowie i Boże błogosławieństwo oraz opiekę Matki Bożej dla Agnieszki. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O łaskę nieba dla świętej pamięci Tomasza Turek w 31. rocznicę śmierci, Katarzyny Turek w trzecią rocznicę śmierci, dla Anny Czesława Turek, Marianny Władysława Owczarek oraz dla świętej pamięci Tadeusza Prokurata w piątą rocznicę śmierci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas, abyśmy umieli dostrzegać związek pomiędzy wiernością Panu Bogu i Jego prawu, a tym, co dzieje się w nas i wokół nas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu, mamy nadzieję, że dzięki Twojej pomocy i łasce będziemy żyć tak, abyśmy nigdy nie musieli doświadczyć zapowiadanego przez Ciebie biada, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Z rąk kapłańskich przyjmij, Panie, tę ofiarę chleba wina, co się wkrótce dla nas stanie krwią i ciałem Twego Syna. Niech przestępstwa nasze zmywa i uśmierza gniew Twój, Panie. Niech nas z niebem pojednywa i uzyska przebłaganie.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie.
Panie nasz Boże, Ty przez jedną ofiarę Chrystusa nabyłeś sobie lud nowego przymierza. Udzielaj swojemu Kościołowi darów jedności i pokoju przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu, Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie przez umiłowanego Syna Twojego, Jezusa Chrystusa. On jest Słowem Twoim, przez które wszystko stworzyłeś. Jego nam zesłałeś jako Zbawiciela i Odkupiciela, który stał się człowiekiem za sprawą Ducha Świętego i narodził się z dziewicy. On, spełniając Twoją wolę, nabył dla Ciebie lud święty, gdy wyciągnął swoje ręce na krzyżu, aby śmierć pokonać i objawić moc zmartwychwstania. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Kazimierzem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Ojcem Franciszkiem, ze świętym Ojcem Maksymilianem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
O mój Jezu, w hostii skryty, na kolanach wielbię Cię. W postać chleba Tyś spowity, bóstwo Twoje kryje się. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją Twarz. Ty, co rządzisz całym światem, me zbawienie w ręku masz. Tu przed Twoim majestatem aniołowie kryją twarz. O światłości przysłoniona, rzuć mi Twój promienny blask. O dobroci nieskończona, otwórz dla nas skarby łask. Chlebie życia wszechobfity, nasyć duszy mojej głód. Boskiego ogniu tu zakryty, rozgrzej serca mego chłód. Chlebie życia wszechobfity, nasyć duszy mojej głód. Boskiego ogniu tu zakryty, rozgrzej serca mego chłód. Jezu, Tyś jest Zbawicielem, ustrzeż mnie od zgubnych dróg. Bądź mi siłą i weselem, boś w tej hostii żywy Bóg. Dla miłości Matki Twojej racz wysłuchać prośbę mą. Bądź miłością duszy mojej, nie gardź moją cichą łzą. Dla miłości Matki Twojej racz wysłuchać prośbę mą. Bądź miłością duszy mojej, nie gardź moją cichą łzą.
Módlmy się. Miłosierny Boże, przywróć nam pełnię zdrowie duszy i tak nas przemień swoją łaską i wspieraj, abyśmy zawsze mogli się Tobie podobać. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Cześć Maryi, cześć i chwała, Pannie Świętej cześć. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, hołd jej spiesz się nieść. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, hołd jej spiesz się nieść. Ten, co stworzył świat wspaniały, w niej swą matkę czcił. Jej ręce piastowały, gdy dziecięciem był. Jej ręce piastowały, gdy dziecięciem był.